Eryk Moczko, jak ty ubrałeś tego Friza? Naprawdę nie masz nad nim lito- nie masz litości? Naprawdę nie masz litości? Naprawdę zaprosiliście Friza, aby go wyśmiać? Zrobić z niego klauna na swoim odcinku Dress Code? Naprawdę słabe zachowanie.
Serio jesteś mega ładna? No a jakie... A, a dobra, no dobra, no spoko, okej. I a... A teraz?
Probierz miał rację, to wszystko wina kapitana, trzeba było zmienić go, żeby drużyna poczuła ten wiatr w żagle. Teraz to świetnie chodzi. Nie widziałem lepszego, lepszego meczu w wykonaniu reprezentacji Polski. Alkoholik zarządza- zarządzający kurwa zespołem, a drugi jeszcze w P Z P nie. No to, to, to już jest kurwa dublet.
Mamy dublet, proszę państwa.
Dlatego ja bym, powinien, powinienem sobie grać w komputer i trenować i tyle. Trening, granie w komputer. Nie wiem, nie, nie nadaje się do streamingu już, do takiego, wiecie, i realów. Trening, komputer, trening. I to jest moje życie, nie? Nie chce się. Nie chce się. Nie chce się chodzić, wie, po tych treningach ciężkich. Trening, komputer, trening to jest życie, nie? Ogólnie.
Nie zlikowałem, patrzcie, co ja tutaj zlikowałem. Nic tutaj nie zlikowałem, co trans, no to trans, no to pokazywałem widzom na, jakby zapisywałem to i pokazywałem to widzom na streamie. Wtedy zapisywałem te zdjęcia, więc jakby tutaj się nic nie dzieje. A Mela? A Mela nie wiem, co to jest. Mo- możemy razem sprawdzić, najwyżej będę miał kurwa pranka. Mela. O kurwa, dobra, bo... <laughs> Dobra. <laughs> Nieważne, kurwa. To mi wysyłał Szymi, bo miałem rozmowę pewną z Szymi i Szymi mi mówił tak, no coś tam, coś tam, co ty, co ty gadasz, że ona ma szesnaście, mi wysłał to zdjęcie. I rzeczywiście, rzeczywiście jakby no, yy, można powiedzieć, że miał rację.
Dobra dziewczyny, możecie być drugie, albo i pierwsze, jeżeli ktoś został zdyskwalifikowany.
Ale to chodzi, ale to chodzi, Jezu.
Ja bym na waszym miejscu przyspieszył i wyprzedził tych lamusów.
Dawajcie, to tylko informatycy. A widzisz.
War? Dobrze, w takim razie przepraszam najmocniej, widzowie, przepraszam najmocniej. War, proszę! Popa na to, popa na to!
Jeżeli ktoś został zdyskwalifikowany.
Pyk, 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 pyk.
Ja bym na waszym miejscu przyspieszył i wyprzedził tych lamusów.
Wiesz, o co mi chodzi, że ja biorę tylko głośne walki. A czy Taazy jest głośna walka, kurwa, że chłop, chłop kurwa śpi yy, na live'ie, kurwa, mordo. Proszę cię, kurwa, błagam cię, nic do chłopa nie mam, nie? Nic do chłopa nie mam. Niech się, niech się, nie, niech się wybija, niech mu idzie dobrze, ale proszę was, kurwa. Ja biorę tylko głośne walki, tylko te kurwa najgłośniejsze, więc jeśli mam zrobić ten main event, to to będzie totalny rozpierdol. A nie, nie, nie walka z jakimś chłopem, co kurwa kimono na live'ie robi, wiesz, o co mi chodzi?
Nie, myślę, że nie.
Możecie być drugie, albo i pierwsze, jeżeli ktoś został zdyskwalifikowany. Ja bym na waszym miejscu przyspieszył i wyprzedził tych lamusów.
O, no, powiem tak.
Dawajcie, to tylko informatycy.
Więcej schodków.
Chyba żaden z nich nie jest informatykiem.
Podczas snu słucham przez słuchawki, abym się nauczył wyraźnie mówić i dzisiaj sobie przypomniałem. Takie coś możliwe, nauka przez sen. Nie wiem, ale nie wiem, czy jest możliwa nauka przez sen. Ale ja czasem wychodziłam z takiego założenia, że jak mi się już strasznie nie chciało uczyć, <laughs> to wkładałam książkę pod poduszkę i szłam spać. I modliłam się o to, żeby moja głowa przez te warstwy pierzu chłonęła tą wiedzę. I chuj z tego było, ale się przynajmniej wyspałam.
Taki Jorowiec jak to jest, że jeszcze nie widzieliśmy żadnej atrakcji, a ty już
Kurwa. No bo gruby jest głodny i, i nie mógł iść nigdzie, zanim czegoś nie zjadł.
No nie, no ja pier...
<laughs>
Ale kur... jebanych mi oddają teraz, widziałeś to?
Wyjebane mam w polską piłkę nożną. Dla mnie to są, dla mnie to są szmaciarze, kurwa, którzy nie dźwigają na klatę jakby kurwa, reprezentowania swojego kraju. Ma, to są egotopy, kurwa. Nie chce im się. Cały czas, kurwa. Wszyscy pokładają tylko nadzieję w Lewandowskim, ale trzeba pamiętać, że to jest kurwa gra zespołowa. Tutaj jedna osoba kurwa nie wygra meczu i ja się lewemu nie dziwię, kurwa. Lewemu się kurwa nie dziwię, o ile można się kurwa taplać w szambie i udawać, że jest kurwa zajebiście.
Dawaj!
Maja, to już jest meta!
Dawaj na barana!
Dawaj, Majuszka, nie płacz, proszę cię, kochana.
Dawaj!
Ja Żartuję sobie, nie kochanie. Skarbie, ty byś to przebiegła w sekundę. Skarbie, ty byś to...
Patryczku! Ty chyba przeginasz delikatnie.
Słodki jest. Jaki war, panowie, jaki kurwa war?
Patryczku!
Skarbie, nie, nie przeszkadzaj nam, nie przeszkadzaj nam.
Łobuzie!
W robocie jestem. Co war, co war?
W robocie jesteś? Wiesz co, tak
Już ci nie będą potrzebne.
Co? Co się dzieje?
Tak się składa, że myślałam, zastanawiałam się nad tym, aby zrobić ci świeżo wyciśnięty sok z pomarańczy i grejpfruta.
Tego już nie chcę.
Słowach, Słowach to chyba odechciało mi się.
Kinia, nie przez, nie przesadzaj.
Co nie chcesz? Wiesz, że trzeba jeść czereśnie i wiśnie.
Kinga, a nie możesz... Oglądamy, potem pogadamy. Proszę cię, obiecuję ci, że pogadamy.
Nie, że nie chcę, tylko jedz.
Dobrze, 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 skarbie. Jedz.
Jedz.
Oj, daj nam, daj nam oglądać.
Stopy, chodź!
To już jest meta prawie!
Kasia, weź ją na barana!
Cześć Arquel, potrzebuję opinii, a Xayoo nie streamuje, więc y, nie wiem, co myśleć. A co myślisz o hipotetycznej sytuacji, kiedy mój dwudziestopięcioletni przyjaciel wszedł w związek z siedemnastolatką, niby legalne, jej rodzice wiedzą i tak dalej. Jak się kochają? Dokończcie. Dokończcie, widzowie na czacie. Nie znacie tego. Kapitan Bomba kiedyś tak powiedział. Jak się kochają, to chuj z nimi.
I ja to podtrzymuję.
Widzicie to? Ale bydle się ze mnie tu robi. Jak wyglądam jak chłop. <laughs>
Dobra dziewczyny, możecie być drugie, albo i pierwsze, jeżeli ktoś tam zdyskwalifikowany. Ja bym na waszym miejscu przy...
W Cameraman! W Cameraman! W Cameraman!
Drugie.
Ej, jestem ciekaw, ile im płacą.
Biorę to, zajebiste.
Wystraszyłam się trochę, bo no tak nigdy tego nie próbowałam. Tak zawsze miałam, że ludzie są różni.
Oj, Majuśka! Jakbym tam przejeżdżał Porszawą, to...
Możecie maksymalnie jechać jednym
Przepraszam, żartowałem, kurwa, Kinga, no! Afera w chacie jest koniec, widzowie, jest dzisiaj koniec.
Ej, kurwa, wyciekły!
Finowie byli drużyną lepszą.
Uwaga, wyciekło, wyciekło!
Właściwie grają tak słabo, że aż
Pusta bramka, co tutaj się wydarzyło?
Pomsta, że my przegrywamy, że my tak ułatwiliśmy.
Co zrobił Skorup? Już to mieliśmy w kadrze. O chuj. Oj. Teraz kontra dziadek! Ale nawet dziadek wyłapał, kurwa, nawet dziadek wyłapał.
Bardzo dużo, a my od...
Mógłbyś Franku powiedzieć, co myślisz o sytuacji z Lewandowskim, bo nie wiem. Lewandowski git, Lewandowski gra w tej reprezentacji siedemnaście lat. osiemnaście lat temu miał swój debiut. Nie będzie mówił Lewandowskiemu probierz. Nagle po tylu latach, gdzie on motywuje, stara się, napala, pomimo tego, że z drugiej strony walczy o rekordy, trofea i tak dalej w najlepszym klubie na świecie, praktycznie. Nie będzie mówił mu probierz, który trenował Jagiellonię Białystok, czy co on tam trenował, że wyp***ale nie jesteś już kapitanem, po, nagle po, nie wiem, po z ośmiu latach bycia kapitanem. No co to w ogóle za polityka? Ja też bym się, każdy by się obraził kapitan. Czy Modric, czy Inny Ronaldo, czy każdy by się obraził, by nie grał w, nie, nie grał w reprezentacji, bo to jest po prostu naplucie w ryj gościowi, który oddał całe serce reprezentacji, taka jest prawda.
tak, to Labubu.
ja, ja wiem,
Ciekawe, czy Franek będzie grubszy od tych bab jutro?
Się najebał z jakimś drugim wujem.
Jest taka szansa.
Na sto procent najeba, najebali się i przy wódeczce powiedzieli, dobra, do probierza. Ty, bo ty tak pierdoliłeś mnie przy wódeczce dwa lata temu, jak jeszcze
Tak, wyślij mi adres tego, bo nie mogę znaleźć.
Że Robert będzie u ciebie jak w zegarku, cyk, albo go wywali z kadry. To go wywali z kadry czy nie? No, no, no chyba, chyba będę musiał. Chyba będę musiał, bo nie strzela goli, drużyna moja nie wygrywa. No i wyjebali go po prostu, człowieku, sto procent tak było.
Bombardiro, krokodiro, tralalero la.
Nasza paczka jak...
Nie no, to jest trochę... To jest Friz. Ty nie możesz się wytłumaczyć, że zrobiłeś to dla swojego dziecka, jak Malik z tym, że nagrał nutę z Gawronkiem. Jakby twoje dziecko jak urośnie, to już każdy zapomni o bamb- y, krokodilo. Każdy o tym zapomni. To nie jest wytłumaczenie, Friz.
Jeszcze, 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 o, o, o. Nie, jeszcze, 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 jeszcze.
No. I to, to tak jest, widzowie.
Dlaczego, yy, znaczy nie dlaczego, tylko ja na przykład nie hejtuję mu- modelek, bo ja lubię muzykę modelek. Ja na przykład sobie czasami słucham y, Miami, Miss Dior. Ja, ja mam tak, że dobra, szczerze, jak ktoś z was ma prawo jazdy i na przykład jedzie taką dłuższą trasę, trzy godziny załóżmy, to nie jest długa trasa, no ale powiedzmy trzy godziny i przez dwie godziny albo po, no, przez dłuższą trasę jedziesz i słuchasz tego samego. A jakiegoś, nie wiem, amerykański rap, coś tam, coś tam i cały czas to samo, to samo i to jest, no nie oszukujmy się, to jest praktycznie to samo, nie? I w pewnym momencie mi się już to przejada i mam ochotę właśnie posłuchać czegoś takiego totalnie innego. I wtedy na przykład lubię sobie posłuchać takiej muzyki z Eski, na przykład właśnie Modelki, Natalia Nykiel. Wtedy mam, y, wtedy mam taki moment zazwyczaj, że mnie to bardziej buja. Nie wiem, czy, czy dacie retweeta? Yy, ja tak mam.
Co?
Nie no, chyba my tak giniemy pewnie.
Co?
Też to w sumie nie ma znaczenia, kto to był. Co kurwa?
Bro! Stop cheating! I'm recording this!
Kick him, kick him, kick him, kick him, kick him, kick him, kick him.
Record video!
Jeden selekcjoner jakiejś reprezentacji, która nas stuknęła, to rozszyfrował. Tylko że później przeszliśmy na system trzy i nagle się okazało, że tak. Selekcjoner reprezentacji Mołdawii nas rozszyfrował, selekcjoner, selekcjoner reprezentacji Albanii, to nie Danii, bo ten Duńczyk to pewnie miał dobrą kadrę. Ale teraz tak, Albania, Mołdawia, kuźwa, Finlandia.
Ale ja myślę, że powodów jest więcej niż gra trójką.
To, ja, nie. Ale zasad... Nie.
Gdzie są twoi rodzice, chłopczyku? W piździe.
Dzień dobry, poproszę zestaw burmistrza.
Witam, witam. A jaki to? Bo to świeży?
Za darmo i dobre.
Pewnie, pewnie.
Jasne.
No to co podam.
Dziękuję bardzo.
Smacznego oraz miłego dnia.
Dziękuję, proszę pozdrowić szefową.
A czy B?
Był, nie? No nie gadaj.
O, ale tutaj...
Ty mu dałeś fazuma?
Ej, grę mi wyjebało.
Piękna runda.
Grę mi wyjebało.
Nie, no nie.
Grę mi wyjebało.
Nie.
Nie! Co to kurwa jest? Co jest?
Nie pier...
Nie zapraszam mnie więcej na Faceit, Mateusz, naprawdę. Już nie chcę z tobą grać.
Kurwa, kawę wylałem! Niech to chuj, wszystko się rozlało. Niestety. No i powpłacane. Wszystko jest rozji. Trochę zajmie to. No z dziesięć minut, no z pięć sześć minut potrzebuję to sprzątnąć.